Dzień dobry, witam się serdecznie w ten fantastyczny piąteczek przedświąteczny. Słuchajcie, ja już jestem totalnie w świątecznym albo przedświątecznym nastroju. Trochę już wyjęłam dekoracji. Dzisiaj chyba pojadę po choinkę. Także już powoli święta, słuchajcie, tuż, tuż ile zostało? cztery dni? Masakra, co, jak ten czas szybko leci. Właśnie wyciągnęłam sobie trochę kasy, miałam tak, miałam dziewięćdziesiąt złotych do wpłacenia do banku, ale jednak ich nie wpłacę, bo tam mi ktoś oddał, bo coś przez internet zamawiałam. Eee, jednak włożę je do oszczędności, do segregatora i mam jeszcze czterdzieści złotych, wyrwałam trochę z budżetu na jedzenie. Nie ma tam już za dużo, <laughs> dlatego tak mało, ale mam do uzupełnienia dużo, więc mam nadzieję w ogóle, że mi starczy. Kurczę, ale może być słabo. No ale dobra, zrobię chociaż to, na co wystarczy, trudno. Czy ja mam tu pisaczki? Mam, to mam, a tu coś mam? Nie, tu nic nie ma ciekawego. No dobra. Mam do uzupełnienia kalendarze adwentowe i te zadaniowe, i te e, oszczędnościowe. Wyjmę sobie tylko te kostki. Dajcie znać, jak tam u Was przygotowania do świąt. Aha, i jeszcze byśmy sobie może zrobili, jak starczy mi kasy, to już policzyłam głosy na hotel i na namiot, to może jeszcze sobie to zrobimy. Dobra, to nie będzie długi film, bo jestem, słuchajcie, w transie, trochę sprzątam, teraz jadę jeszcze trochę po zakupy, potem jeszcze odbieram mojego męża, także mam trochę roboty. Dobra, i jedziemy tak za siedemnastego, bo widzę, że tutaj nic nie mam. Raz, dwa, trzy, czapeczka. I to są chyba tak, ym, pomoc charytatywna. Ja, słuchajcie, mam już drugi raz tą czapeczkę. Yy, za tamten raz jeszcze nic nie wpłacałam, ale cały czas o tym pamiętam. Yy, I ja zrobię po prostu taką większą wpłatę. Ja zawsze yy, wpłacam na jakieś zwierzątka, ewentualnie no też na dzieci. Yy, prawdopodobnie będzie to na pomoc dla schroniska w naszym mieście. Taką właśnie świąteczną wpłatę zrobię. Dobrze, osiemnasty, też trójeczka, to będzie gwiazdka. Dzisiaj jest dwudziestego, dwudziestego, mhm. Gwiazdka. Spośród posiadanych, posiadanych wyzwań typu rzuć kostką i oszczędzaj, wybierz ulubione i zagraj w nie. No dobra, czy ja będę dzisiaj w ogóle w coś grała? Czy ja mam tu jakieś rzuć kostką?
To może zagram sobie tutaj w tą grę. Złap Świętego Mikołaja też jest rzut kostką, więc spoko. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu mamy złotówkę, proszę bardzo. Dzisiaj dwudziesty. Czemu się trzęsie telefon? O, czekajcie, troszeczkę cofnę, bo dotyka stojak sto-, stołu. Kurczę, teraz nie cofnę. Może stół cofnę trochę. O. E, plus jeden, całe trzynaście złotych. Ale lepsze to niż nic. Dzisiaj zacznę gotować kapustę. Muszę właśnie dokupić jeszcze grzybki i będę robić farsz do pasztecików. Ja będę robić paszteciki, a mój mąż będzie robić pierogi. Dobra, wracamy tutaj. Piąteczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bałwanek. Bałwanka też już kiedyś miałam. Okres zimowy to czas przeziębień. Aby im zapobiec, wrzuć do koperty piętnaście złotych na pyszną zimową herbatę. Tak jest. Rzucamy. No, także moi drodzy, ja jestem oficjalnie na urlopie. Taka szczęśliwa, bo mogę w końcu trochę ogarnąć chałupę. Wszystkie zamówienia we wtorek już wysłałam. Także się cieszę, bo wszyscy dostaną przed świętami. Czwóreczka. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu mamy cztery złote. Ja akurat mam tu cztery złote. Więc wrzucę. A tu w ogóle jest... Aha, to są piątki, to nie. No dobrze. Także jedno, słuchajcie, z bani. Ale będę musiała chyba sobie tutaj coś porozmieniać, bo już nie mam drobnych. Teraz y, ciężka matematyka. Kurde, muszę trochę przesunąć to. Jak to widać w ogóle? Widać, nie widać? Dobra, widać. Będę trochę was ruszać. O, musiałam wyjąć z szuflady kalkulator, bo to jest już trudna matematyka i ja sobie nie poradzę. To się w ogóle nagrywa? Nagrywa, bo nie widziałam czerwonego. Dobra, siedemnaście plus osiemnaście plus dziewiętnaście plus dwadzieścia, siedemdziesiąt cztery. I ja rozmienię sobie w moich koteczkach.
Co my tu drobne mamy? Jeszcze zeta potrzebuję. Same piątki. O. Dawaj dychu. Okej. Aha, nie, czwórka zostanie. pięćdziesiąt, siedemdziesiąt cztery leci do koperty. I ja sobie tutaj zamaluję tak siedemnastkę, dzwoneczek. Ogólnie w międzyczasie może wejść do domu moje dziecko, bo wraca ze szkoły. Dobra, mamy dziewiętnaście i skarpeciora dwadzieścia. Może tak ją tu pykniemy. Wspaniale, słuchajcie, nie do wiary, jeszcze tylko cztery kwadraciki. Masakra, jak ten czas leci. I zaraz nowy rok i zaś rok do przodu, nie? No dobra, tutaj mi niestety nie wystarczy na moją grę. Chyba muszę, wiecie co, dołożyć z portfela jeszcze coś. Czy ja mogę coś jeszcze z tego portfela wyrwać? Tu mam pięć dyszek. Dobra, to zrobimy tak. Ja wrzucę pięć dyszek, a trzy zabiorę, czyli tak jakbym jeszcze dwie dyszki dołożyła, nie? To wtedy będzie sześćdziesiąt złotych z jedzeniowego już na wyzwania. E, dlatego, że chciałabym, tak jak wspomniałam wcześniej, uzupełnić naszą wspólną grę pod tytułem To czy tamto. <laughs> No i powiem Wam, że ogólnie my kobiety jesteśmy bardzo wygodne, chociaż podejrzewam, że to też jest związane trochę z wiekiem, bo wiadomo, jak małolaty to pod namiot spoko. Ale tutaj jednogłośnie wygrywa hotel. Mm, zielony może być. Także namiot nie miał ani jednego głosu, słuchajcie. A hotel miał aż czterdzieści jeden. Także ja odkładam dzisiaj do tej koperty właśnie czterdzieści jeden złotych.
Wezmę pięćdziesiąt jeden, bo ja mam to w mojej kosmetyczce. Tu sobie wrzuciłam woreczek, żeby się nie pobrudziła od monet. I wyciągnę dyszkę. I słuchajcie, zrobimy sobie kolejną rundę, tylko ja oczywiście nie pomyślałam o tym wcześniej. Policzyłam głosy, a nie przygotowałam tutaj. Zaraz zobaczymy, co ja tu jeszcze mam napisane. Dobrze, to może tutaj były wyjazdy. To teraz zahaczymy sobie o zakupy. Też bardzo, myślę, taka no, codzienna sprawa. I ja mam do Was takie pytanie. Czy wolicie robić zakupy stacjonarnie, czy wolicie robić zakupy przez internet? W zasadzie myślę, że dotyczy to pytanie bardziej takich zakupów niecodziennych, typu jedzenie, tylko jakieś takie inne, typu, wiecie, sprzęty, typu ubrania, jakieś może kosmetyki. No bo jedzenie wiadomo, nie w każdym mieście, nawet nie w każdej lokalizacji można sobie zamawiać online. Także dajcie znać, ja sobie tutaj już napiszę yy, online, czy może napiszę sklep, o, czyli stacjonarny sklep. Bardzo jestem ciekawa Waszych odpowiedzi. Ja osobiście wolę robić zakupy online. Czasami mam stracha, jeśli chodzi o takie na przykład droższe sprzęty czy droższe ciuchy. Ostatnio właśnie zamawiałam taką jedną kurtkę dość drogą, ale wszystko było ok. I lubię na takiej zasadzie nawet zamawiać, że nie wiem, przymierz teraz, zapłać później. Na Zalando jest taka opcja fajna. No bo faktycznie jak coś nie jest ok, bo te wymiary, wiecie, w internecie też różnie wychodzą, to po prostu sobie przymierzam, nawet zamawiam czasem po dwa, trzy rozmiary i wtedy odsyłam i, że tak powiem, nie mrożę tych pieniędzy, nie? Wiem, że to jest niebezpieczne i wiem, że nie każdy to lubi i nie każdy to popiera. Oczywiście wiem, że to też zmniejsza jakieś tam zdolności kredytowe i te inne sprawy. No ale na razie tak u mnie to wygląda. Ja wolę osobiście zakupy online. Boże, jak świeci tu słońce. Może tak będzie tu. Ja nawet nie widzę, co jest w telefonie. <laughs> Dobra, i co? I zostało tutaj piętnaście złotych. I gdzie my możemy sobie te piętnaście złotych wrzucić? Co ja tu mam? Ciacho Mikołaja. O, wrzuciłam sobie zdrapkę z kalendarza. Tu mam Mikołajki. Ale ja jeszcze miałam tu jedno wyzwanie, które też już rozpoczęłam. Miałam, miałam, miałam. O, może sobie tu coś dzisiaj wrzucę, bo dawno nie wrzucałam. E, cudowne lata dziewięćdziesiąte. Dobra, to ten segregator już sobie zamkniemy. Lub zamykaj.
I tu sobie wrzucimy tą piętnastkę, czyli może zrobimy tak. pięć, dziesięć, no może być i dziesięć. I słuchajcie, cała kaska jest rozdysponowana. Tutaj też mi niedużo już zostało. Będzie do, dodatkowa stówka na coś. Fajnie, bardzo się cieszę. Dobrze. Także dzisiaj włożyłam sobie do portfela trochę pieniędzy z funduszu świątecznego i lecę niedługo na zakupsy. Muszę kupić mąkę do pasztecików i do pierogów. Muszę kupić właśnie grzyby. Ym, takie tam, wiecie, pierdółki. No i coś na obiad jeszcze, bo też nie mam dzisiaj obiadu. Także zobaczymy, co tam znajdę. Boże, już wiecie co, powiem wam, jak mam iść w te tłumy, to nie powiem, co mi się chce, ale no nie mam wyjścia, nie miałam wcześniej czasu. Dobrze, moi mili, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Pamiętajcie, żeby w komentarzu napisać mi, czy wolicie zakupy online, czy wolicie zakupy w sklepie stacjonarnym. Ja już na dzisiaj się z Wami żegnam. Być może odezwę się jeszcze w weekend, chociaż nie wiem, bo w zasadzie wszystko zależy od tego oczywiście, <laughs> czy będę miała jakieś fundusze, żeby wrzucić w jakieś wyzwanka. A teraz już się z Wami żegnam. Życzę Wam pięknego weekendu. Odpoczywajcie sobie, wiecie, róbcie sobie tam na te święta, wiadomo, przygotowania, ale powoli, bez stresu, żeby to też było dla Was, wiecie, przyjemne, żeby też Was to w miarę relaksowało. No bo wiadomo, no nie każdy lubi gotować, przygotowywać, ale ja na przykład lubię sobie, wiecie, nie jestem fanem gotowania, nie umiem też jakoś super gotować, ale potrawy świąteczne lubię i lubię je przygotowywać, zawsze sobie słuchamy jakichś fajnych piosenek. Cieszę się, że też, że mój mąż już wraca, także będziemy sobie tutaj pichcić razem. Dobra, już się znowu rozgaduję. Trzymajcie się, kochani, i do usłyszenia w kolejnym filmie. Buziaki!